Nie ma nic gorszego niż iść do budy po świętach, powiedziała ponuro Celestyna, spotykając się z Danką przed szkolną bramą. Owszem, przyznała smętnie Danka, ciekawe, co nas dziś czeka. Przez całe święta nie zajrzałam ani razu do książki. Człowiek po prostu ma uczucie, że go na nowo zakuwają w kajdany, kontynuowała Cesia, człapiąc beznadziejnie po wysypanym solą chodniku. Jedno z dwojga. Albo nie powinno być szkoły, albo przerwy w nauce. Danka pchnęła ostrożnie ciężkie odrzewia. Masz chandrę, domyśliła się. Po prostu nie lubię szkoły, westchnęła Cesia. Kto lubi? Lubiłabym, gdyby nie pytali. Ja nawet lubię się uczyć. Nie znoszę tylko, jak się mnie sprawdza, oświadczyła Celestyna, zmierzając w stronę szatni. Weszły do gwarnej klasy w nastrojach już zupełnie zgasłych. Pawełek, z którym Danka znów się gniewała, rzucił jej niechętne spojrzenie. Siedział na blacie swojej ławki i czytał przegląd sportowy, najwyraźniej pożyczony od tego Hajduka. Hajduk, ponury jak zwykle, czytał jakąś grubą książkę, trzymając ją pionowo. Widać było wyraźnie pomarańczową okładkę. Feynman, wykłady z fizyki, przeczytała Cesia mimo woli. No proszę, więc jednak czytuje on coś jeszcze, nie tylko prasę brukową. Nazwisko Feynman było Czesi skądś znajome, lecz nie zastanawiała się nad tym dłużej. W klasie panował zgiełk. Wszyscy się kręcili, gadali, przechodzili między stolikami, witali się. Cesia usiadła na swoim miejscu, zawiesiła torbę z książkami i najzupełniej mimo woli spojrzała w lewo. Wcale nie zamierzała patrzeć na Hajduka, bo i po co, ale tak jej się jakoś oczy o niego zaczepiły. I najgorsze było, że on też spojrzał na nią w tej samej chwili. Zerknął, jakby chciał sprawdzić, jaką ona ma minę. Oboje podskoczyli i gwałtownie odwrócili wzrok. Cesia się zaczerwieniła z przykrości. Co za głupia historia, ten cały Hajduk jeszcze gotów pomyśleć, że ona patrzyła na niego specjalnie. Ach, no tak, oczywiście, teraz się gapił, by się przekonać, czy Cesia zauważyła, jaką to mądrą książkę on czyta. Cóż za prymitywna gierka. Oddał Pawełkowi swój brukowy szmatławiec, a sam jazda do dzieła naukowego. Feynman oczywiście jest tym fizykiem, o którym ostatnio wspominał Żaczek. Naiwny Hajduk przypuszcza, że ona uwierzy w to przedstawienie. Komu by się chciało czytać naukowe książki przed pierwszą lekcją? O, i okładkę tak ustawił, żeby było widać tytuł. Co za głupek. <laughs> Zaśmiała się Cesia cieniutko i ironicznie, a że przy tym miała zaciśnięte usta, zabrzmiało to jak złośliwe Hajduk zerknął na nią z boku i na widok jej uśmieszku poczerwieniał jak burak. Książkę położył na ławce i nawet przestał udawać, że czyta. Dobrze mu tak, żałosna kreatura.
Jeden jest tylko, jeden inny od nich wszystkich mężczyzna, piękny, czarnowłosy i ubrany jak z żurnala. Cesia przymknęła powieki i wywołała przed oczami duszy wizję brodacza, który trzyma ją w ramionach, pytając aksamitnie: dlaczego, dlaczego? O, gdybyż to jeszcze mogła powtórzyć! Nie wspomniałaby mu już o karpiach, o nie! Przechyliłaby głowę do tyłu i szepnęła uwodzicielsko: pocałuj mnie. Pochłonięta bez reszty imaginacyjną przygodą z brodaczem, Cesia nie zauważyła, że już od 10 minut w klasie znajduje się dmuchawiec. Dopiero jakiś głośniejszy okrzyk pedagoga, który kiwając się na krześle prowadził wykład na temat psałterza Dawidowego, wyrwał ją z kręgu marzeń. Lecz nie na długo. Rozejrzawszy się po klasie, Cesia stwierdziła, że wszyscy oczywiście pochylają się nad zeszytami, sporządzając w zawrotnym tempie notatki z wykładu, co było nader mile widziane przez dmuchawca. Profesor wprowadził w klasie system uniwersytecki i nie lubił, kiedy się kto z tego wyłamywał. Cesia złapała więc długopis i pochyliła się dla niepoznaki nad ławką. W jej zeszycie zamiast słów dmuchawca zaczął się rysować demoniczny profil brodacza z płonącym okiem i włosami rozwiązanymi nad pięknym czołem. Jak on właściwie ma na imię? Alan? Robert? Francesco? Czas płynął, dmuchawiec barwnie rozwijał temat, zbliżał się koniec lekcji. Zeszyt Celestyny pokryty był gryzmołami. 15 profili i 3 portrety en face płonącookiego bruneta o namiętnych ustach oraz wiele wersji domniemanego imienia brodacza. Wszystko to otoczone było girlandami kwiatów i spęczniałych serc. Cesia właśnie cyzelowała ostatnie z nich, kiedy jak przez mgłę usłyszała, że dmuchawiec skończył wykład i teraz magluje Danusię. Zanim się spostrzegła, niewiedza przyjaciółki została obnażona. Godne ubolewania widowisko, oświadczył dmuchawiec, uszczypliwie z lekceważeniem machając ręką w stronę Danki. Można by przypuszczać, że błysk inteligencji w tych oczach jest czym mamidłem. Na twoim miejscu, panno Filipiak, postarałbym się nieco rozszerzyć swoje wiadomości. Wyraz tępej ignorancji jest tym, czego powinna unikać twoja urocza twarzyczka. U mnie masz niedostatecznie. Sytuacja twoja wymaga natychmiastowej reakcji. Z matematyki leżysz na obu łopatkach. Język angielski zawaliłaś. Chemia i fizyka stanowią dwie twoje achillesowe pięty, że tak powiem. Interesuje mnie, co zamierzasz przedsięwziąć, by wykaraskać się z tego gipsu. Danka stała milcząc, jej twarz wyrażała niechęć i upór. Nauczyciel przysiadł na pulpicie sąsiedniej ławki. Dlaczego się nie uczysz? Spytał życzliwie, patrząc na Dankę. Znad okularów łagodnymi oczami krótkowidza. Danka milczała uparcie. No powiedz, zachęcał ją dmuchawiec, nie bądź tak nadęta, przez co robi ci się podwójny podbródek.
Danka natychmiast uniosła głowę. O, już lepiej, oświadczył Dmuchawiec. To jak z tą nauką? Nie chce ci się po prostu, co? Danka spojrzała na niego z niedowierzaniem i po namyśle przytaknęła. Nie chce mi się. To jak? Rzucamy szkołę? Dmuchawiec założył ręce i siedział sobie pogodnie, kiwając nogą. I co, za mąż czy do pracy fizycznej? Bo jeśli za mąż, to raczej za jakiegoś matołka. Normalni mężczyźni są w dzisiejszych czasach rozbestwieni, wybierają wykształcone dziewczyny. Zapadła cisza. Powiedział Dmuchawiec, tak mi przyszło do głowy, czy nie byłoby najprostszym wyjściem po prostu nadgonić zaległości? Co? Zmówić się z jakąś pracowitą koleżanką, pouczyć się troszeczkę i już po kłopocie. Co? Co mówisz? No właściwie, wybełkotała Danka. Nie jest to takie głupie, prawda? Co byś powiedziała na naszą sympatyczną i pracowitą koleżankę Żak? To bardzo solidne stworzenie, chociaż dziś jak raz Celestyna całkowicie mnie ignorowała. Przez cały czas rysowała w zeszycie. Chwileczkę, co ona rysowała? Nachylił się nad zmartwiałą Cesią i zajrzał do zeszytu. Zobaczył niezliczone portrety i inicjały. Zająknął się, uśmiechnął i oświadczył. A nie, jednak coś zanotowała. No pewnie, jak mówiłem, nasza Żakówna jest stworzeniem pracowitym. Zwrócił się do Cesi. Nie miałabyś ochoty pomagać Danucie? Nie będzie to wdzięczne zajęcie, ponieważ dziewczę jest niechętne pracy umysłowej. No, co ty na to? Cesia, która miała nogi miękkie z wrażenia, jakże niewiele brakowało, żeby wszyscy się dowiedzieli. Pokiwała głową, nie mogąc wydobyć z gardła żadnego dźwięku. Zeszyt zwinięty w trąbkę trzymała kurczowo w obu rękach. Dobra, rzekł Dmuchawiec i poklepał ją po ramieniu jak starego towarzysza broń. No, to wpadła nasza Cesia. Od dziś spoczywa na niej poważna odpowiedzialność. Panno Filipiak, bądź łaskawa nie utrudniać życia przyjaciółce. O, dzwonek! Podszedł do katedry i zebrał swoje rzeczy. Żegnam was, młodzi ludzie. Do jutra. Wyszedł, a za nim wybiegła Celestyna, która postanowiła na całą przerwę ukryć się gdzieś, żeby przypadkiem ten wstrętny hajduk do niej nie zagadał. Nie mogłaby tego znieść, mając myśli i serce zaprzątnięte cudownym brodaczem.